Witajcie, kochani. Dzisiaj chciałabym bardzo króciutko porozmawiać o uśmiechu. Tak, filmik o uśmiechu, który jest podobny do filmiku o słowie kocham cię, o tym, o czym niedawno nam opowiadałam. Mówi się, że Polacy nie uśmiechają się wcale do siebie na ulicy. Coraz częściej ten temat pojawia się czy też w Spektrum, czy w rozmowach ze moimi znajomymi i także w prywatnych terapiach, które prowadzę. Często ludzie mówią: Ewelina, Polska jest beznadziejna, bo ludzie się do siebie nie uśmiechają. Więc ja zawsze się pytam, okej, a czy ty się uśmiechasz do ludzi? Dlatego, że znów my mamy taką tendencję, wszyscy, ja jestem też winna w większości, że siedzimy w domu i myślimy o tym, rozmyślamy czasami nawet godzinami o tym, co nam we wszechświecie lub dookoła nas w naszej rzeczywistości nie pasuje. Bardzo rzadko, jednak ostatnio coraz częściej wstajemy i zaczynamy to zmieniać. I tu znów ja bym chciała wrócić do tego, co często powtarzam. Bądź zmianą, którą chcesz zobaczyć we wszechświecie. Jeżeli chcesz, żeby ludzie się do ciebie uśmiechali lub uśmiechali się do siebie, to zamiast siedzieć w domu i czekać na cud, że to się kiedyś wydarzy, że ludzie w ogóle się domyślą, że to jest zmiana, jaką ty byś chciał zobaczyć we wszechświecie, nie ma do końca sensu. Jednak wyjście na zewnątrz i zaczynanie uśmiechać się do ludzi dookoła nas może przynieść jakieś rezultaty. Dlatego, że bardzo prawdopodobne jest, że jeżeli my wyjdziemy na ulicę dziś i zaczniemy się uśmiechać do naszych przechodniów, do ludzi, którzy nas mijają, któraś z tych osób odwdzięczy nam się tym samym. Bardzo prawdopodobne jest to, że ta osoba będzie też zainspirowana naszym uśmiechem i uśmiechnie się do nas i do kolejnych osób. I później te kolejne osoby do kolejnych osób i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Co jest najgorsze, co może się wydarzyć tak naprawdę, to to, co dzieje się na co dzień i tak, że ktoś się do nas nie uśmiechnie. To się i tak dzieje. To jest najgorsza krzywda, jaka może nas spotkać za ryzyko, które podejmiemy, czyli uśmiech. Uśmiech tak naprawdę nie kosztuje nas nic, oprócz reakcji, która i tak nas spotyka codziennie, czyli brak uśmiechu, a może przynieść nam o wiele więcej radości. I ja mieszkając w Stanach od 10 lat, teraz jak jeżdżę, tutaj ludzie się bardzo dużo do siebie uśmiechają, czasem szczerze, czasem nieszczerze, jednak w takich mniejszych dzielnicach, może nie takie jak Manhattan, gdzie wszyscy biegną i nie widzą siebie nawzajem, jest wręcz nie do pomyślenia, żeby jedna osoba przeszła obok drugiej i nie zwróciła na siebie uwagi. I ja nie mówię tutaj o takim obcinaniu, jak to się mówi, o jakie on ma buty, jaką on ma kurtkę, tylko zawsze jest albo nawiązany wzrok, takie spojrzenie na siebie, albo delikatny uśmiech, albo powiedzenie hej, jak się masz. I kiedyś ja nie umiałam się do tego przyzwyczaić, teraz wydaje mi się wręcz to niemożliwe, dziwne, żeby tego nie robić. I Do czego ja tu zmierzam? To jest po pierwsze, w życiu bardzo, bardzo warto jest podejmować ryzyko. To jest raz. Druga rzecz, w życiu, gdy chcemy coś zobaczyć, cokolwiek to jest, czy to jest uśmiech, czy to jest ludzie, którzy nas przytulą, czy to jest ludzie, którzy nam powiedzą kocham cię. Mamy dwa rozwiązania. Możemy siedzieć w domu i rozmyślać nad tym, jak to się nie dzieje, jak to nie jest częścią naszej rzeczywistości, rzeczywistości naszego kraju. I to za wiele rezultatów z tego, co widzę, to nam nie przynosi. A możemy zrobić coś innego. Możemy wyjść i zacząć kreować tą rzeczywistość, którą chcemy zobaczyć we wszechświecie. Wyjść i uśmiechać się do ludzi dookoła nas. I tak jest ze wszystkim, kochani. W dzisiejszych czasach bardzo dużo mówi się o tym, że myśli kreują naszą rzeczywistość. Dlatego wielu z nas zaczyna pozytywne myślenie, zaczyna afirmacje, robi różne tablice, na których przykleja rzeczy, które chce zobaczyć w życiu. Ja jestem za. Ja uważam, że to ma ogromny wpływ. Myśli mają ogromny wpływ na naszą rzeczywistość. I te pozytywne, i te negatywne. Jednak w pewnym momencie w naszym życiu myśli same w sobie nie wystarczą. W pewnym momencie w naszym życiu należy wstać i podjąć akcję, jeżeli chcemy pewne rzeczy zobaczyć. I to się tyczy chudnięcia, to się tyczy wyzdrowienia z pewnych chorób, to się tyczy zmiany pracy, zmiany środowiska, zmiany rzeczywistości w sensie takim jak uśmiech, przytulenie, słowo kocham cię. W pewnym momencie zamiast tylko siedzieć w domu i bawić się swoimi myślami, czy wycinać rzeczy i kreować karty, które są bardzo pomocne, ale jednak w pewnym momencie należy też wstać i zacząć robić coś. Chcesz schudnąć? Zacznij ćwiczyć, zacznij biegać. W dzisiejszych czasach jest taki ogrom informacji, na internecie zwłaszcza, że ludzie często się w tym troszeczkę gubią, dlatego że siedzą całymi dniami i czytają o tym, co trzeba robić. Jednak tak bardzo o tym czytają i tak wiele informacji zbierają, że nie dają sobie czasu na to, żeby wstać i robić to, o czym czytali pół dnia. Także jedno i drugie jest dla nas bardzo korzystne, jednak podzielmy sobie ten czas tak, by starczyło nam czasu na zbiór nowych informacji, na myślenie pozytywne, na nasze afirmacje, na kreowanie vision boards. Jednak znajdźmy też czas, by zrobić jakąś akcję, by wstać i zacząć coś robić w kierunku zmiany naszej rzeczywistości. Bądź zmianą, jaką chcesz zobaczyć we wszechświecie. Chcesz, by cię ludzie przytulali? Przytul kogoś pierwszy. Chcesz, by ludzie ci mówili kocham cię? Powiedz komuś kocham cię pierwszy. Chcesz, żeby ludzie się do ciebie uśmiechali? Ty uśmiechnij się do nas. Do nas, do nich. Nie czekaj na innych, by zmieniali Twoją rzeczywistość tak, jak Ty byś tego chciał. Dlatego, że ich rzeczywistość może być zupełnie inna. Oni mogą chcieć zupełnie innych rzeczy. Może ludzie, którzy Ty chcesz, by się uśmiechali, nawet tego nie chcą. Więc czekanie na to, aż oni zaczną kreować we wszechświecie to, czego Ty pragniesz, może być czekaniem przez całe życie. Ty masz taką samą moc jak każdy dookoła Ciebie. Użyj swojego uśmiechu. Kocham.